Witam na moim kanale dotyczącym modelarstwa lotniczego. Dziś wyjątkowo nie w mojej pracowni, a w pracowni modelarskiej klubu Air Combat Kraków, gdzie powstają różne modele Air Combat. Jest ich tutaj bardzo dużo, podwieszone już pod sufitem, a niektóre cały czas w trakcie budowy, jest ich tutaj kilka. Ale dziś nie spotykamy się z modelami Air Combat. Dziś zajmiemy się oklejaniem modelu, a tak naprawdę naprawą modelu Spitfire'a uszkodzonego w czasie próbnego lotu. Dlatego będzie nam potrzebne żelazko modelarskie i technologia krycia folią, którą pokazywałem na przykładzie skrzydła. Również dzisiaj na podstawie kadłuba pokażemy, jak kładzie się folię na kadłub i jak można pokryć folią takie elementy dużych elementów modelarskich, takie skrzydło na przykład jak tutaj to widzimy. A tu właśnie skrzydło Spitfire'a, którym zajmiemy się za chwileczkę. Model uszkodzony został dość poważnie w czasie kraksy. Wstawki w skrzydle widać z nowej balsy i konieczne jest nowe pokrycie. Stare zostało zdjęte, widać jeszcze ślady po starej folii. Skrzydło zostało naprawione, nowe elementy całkowicie tu wyrwane serwo, tu też złamane skrzydło. Wszystko udało się naprawić i zaraz zajmiemy się pokryciem. Tu całe nowe wstawki, również wszystko przeszpachlowane. I teraz już model jest gotowy do tego, aby pokryć całe skrzydło i kadłub nową folią. Zaczynamy. Pokrycie rozpoczynamy od przygotowania właściwej ilości materiału. Kawałek folii, w tym momencie jest to folia typu Solite, dopasowana kolorystycznie do modelu. Zostanie przygotowana do przycięcia. Zwracam uwagę na dokładne przycięcie materiału do obrysu i pozostawienie zapasu. Odrysowujemy paznokciem mniej więcej tyle materiału, ile potrzebujemy, ale docinamy zawsze z zapasem, gdyż materiał pod wpływem temperatury kurczy się i potrafi uciekać. Przygotowujemy kawałek folii, przymierzamy go wielokrotnie, aby jak najbardziej dokładnie dopasować się. No w tym przypadku, kiedy wykonujemy naprawę, konieczne jest dopasowanie, tak jak tutaj, do łuku, oprofilowania skrzydła. I to najwygodniej paznokciem zaznaczyć, folia zostawia na sobie taki ślad i można w tym momencie precyzyjnie dociąć nożykiem. Oczywiście nożyk do tarpet sprawdza się tutaj idealnie. Proponuję zaopatrzyć się również w nożyczki mniejsze, nożyczki większe. Sprawdzają się idealnie też nożyczki do paznokci, które potrafią w łuku i bardzo dokładnie ciąć materiał bez strzępienia. Ta folia jest dość cienka, nie do końca łatwo się ją układa, trzeba ją przytrzymać, ześlizguje się, ale wykonując precyzyjne cięcia dopasujemy folię do właściwego elementu i będziemy mogli rozpocząć klejenie. Konieczne będzie do tego żelazko. W tym przypadku mam tutaj żelazko modelarskie dostępne, które wygrzewa mniej więcej na poziomie 150 stopni, 120-150 stopni. W przypadku stosowania żelazka tradycyjnego domowego jest to około 1,5 lub 2 kropki oznaczone na termostacie. To jest taka temperatura, którą warto sobie też wcześniej przetestować przy klejeniu, czy będzie właściwie się nam folia zgrzewać, a nie zarazem nie będzie jej przytapiać. Proces ułożenia tej folii, uformowania jej tutaj odpowiednio do kadłuba, no w przypadku renowacji modelu zawsze zajmuje więcej czasu, w przypadku nowego elementu jest to raczej proces dość krótkotrwały. I zabieramy się za klejenie, ale uwaga, stop, stop, stop. Nie tak. Nie tak. To jest najczęstszy błąd, który popełniają modelarze. Kleimy folię, ale dopiero po zdjęciu warstwy folii zabezpieczającej. W przypadku folii Solite ta warstwa zabezpieczająca jest praktycznie przejrzysta, jej prawie że nie widać, a jej zdjęcie zajmuje zawsze chwilę czasu. Widać nawet, gdzie ją ciężko podważyć, w niektórych miejscach nożykiem zadrapać. Trzeba zdjąć folię zabezpieczającą. Tu widać dokładnie, ta folia jest praktycznie bezbarwna, całkowicie przejrzysta, w ogóle jej nie widać i próba klejenia przez tą folię to powoduje, że folia się nie klei, zaczyna się kurczyć, przytapiać, robi się twarda, nie ma możliwości sklejenia materiału. Dopiero po zdjęciu tej warstwy zabezpieczającej możemy przystąpić do klejenia. Zawsze zaczynamy klejenie od elementu jakiegoś prostego, czy to będzie krawędź natarcia skrzydła, czy tak jak tutaj bok kadłuba. Od tego najbardziej dopasowanego, idealnie już spasowanego elementu przyklejamy takim ruchem posuwistym. Staramy się przytrzymać 2 sekundy maksymalnie, nie dłużej, żelazko w miejscu klejenia, 1,5-2 sekundy. Przesuwamy go i przyklejamy folię. Będzie charakterystyczne dość, jak folia zaczyna się kurczyć pod wpływem temperatury. Ona jest właśnie termokurczliwa, zaczyna ta warstwa klejowa pracować, folia się lekko napręża i przykurcza, ale bardzo łatwo się przykleja do balsy, do różnych elementów gładkich. Zawsze uda się tę folię przykleić. Jak widać, ten proces nie jest specjalnie skomplikowany. Trzeba zachować tylko oczywiście dokładność, ale to w modelarstwie chyba każdy wie, że istotna jest dokładność. Folię docinamy na bieżąco przy układaniu, ściągamy warstwę od tyłu, tą warstwę zabezpieczającą i podgrzewamy i przyklejamy kolejny, kolejny fragment, kolejny fragment, tak aby ona nam w całości pokryła nasz naprawiany w tym momencie kadłub. Oczywiście w przypadku nowego modelu możemy dociąć różne elementy, różne kolory. Ten kadłub był pokryty folią dwukolorową. Ta zielona folia, która w tej chwili jest układana, to jest folia Solite.
Ta folia popielata, folia innego producenta, folia Oracover, nieco cięższa, nieco grubsza i zabezpieczona papierem. Także akurat w przypadku Oracovera bardzo łatwo ściągnąć tą warstwę zabezpieczającą, bo widać, gdzie ona się znajduje. W przypadku Solite'a jest to folia przejrzysta, bardzo ciężko ją odspoić i trzeba na to zwrócić szczególną uwagę. Tu jest zrobione jeszcze dokładnie cięcie na przodzie kadłuba, z uwagi na to, że materiału było za dużo, nie chciał się obkurczyć. Nie ma problemu ze sklejeniem się folii samej do siebie. Model idealnie pokrywa się tak w ten sposób, nawet kiedy trzeba będzie zrobić zakład i nadłożyć folię, to nie ma problemu przy wygrzewaniu żelazkiem. W te wszystkie fałdki, nierówności znikną, co widać na filmie, że bardzo ładnie przy wygrzewaniu żelazkiem, przy trzymaniu żelazka nieco dłużej, w danym momencie folia się obkurcza. O właśnie, to jest ten moment, kiedy ściągamy kolejny fragment folii zabezpieczającej, żeby tam nam nie podszedł jakiś element obcy, jakiś pył i folia bardzo ładnie się klei. Teraz fragment dotyczący pokrycia skrzydła. Skrzydło dwukolorowe, z wierzchu folia zielona, od spodu folia jasno-szara, to jest folia Oracover. Tu widać, że ona ma taką mleczną warstwę i ta mleczna warstwa to jest właśnie taki cienki, woskowany lekko papier, który potem ściągniemy. Oczywiście najpierw przymiarka do elementu, docięcie właściwego kształtu i zaczniemy zaraz klejenie folii. Ta przymiarka zajmuje zawsze trochę czasu, warto na to poświęcić czas i tak jak proponuję, paznokciem delikatnie robimy ślad, widać gdzie jest łuk skrzydła i tniemy około z centymetrowym 10-15 mm zapasu, aby dało się założyć materiał za fragment, który chcemy pokryć, tak aby dało się go potem zgrzać i żeby nam nie uciekł, bo wiadomo, że jak materiał zaczyna się obkurczać, no to on zmniejsza swoją powierzchnię i może go nam zabraknąć, więc proponuję zawsze zostawiać 10, 15, maks nawet 20 mm zapasu, a dociąć ewentualnie po dokonaniu kleju. Ściągamy warstwę zabezpieczającą. Widać, że folia zachowuje się już zupełnie inaczej, zrobiła się wiotka. Teraz układamy ją do skrzydła i kleimy od elementów stałych, gdzie mamy dopasowane, czyli w tym przypadku od listwy spływu, listwy natarcia. Chwytamy w tych dwóch miejscach, a następnie po prostu prasujemy, rozprowadzamy to ciepło po całej powierzchni skrzydła i folia będzie się zarówno kleić, jak i naprężać na naszym skrzydle.
Z przodu skrzydła jest wykonany keson, to jest pełna balsa. Bardzo ładnie folia chwyta się w te elementy. I teraz już następuje proces właściwego klejenia. To pierwsze przyklejenie zabezpiecza nam przed przesunięciem tak naprawdę folii. Natomiast teraz już jest to klejenie właściwe i zarazem naprężanie tej folii. Przy czym nie musimy w pierwszym etapie naprężać jej całkowicie. Ona może pozostać jeszcze lekko nienaprężona, ale oczywiście im więcej rozprowadzimy jakby folii po całym skrzydle i przykleimy, tym ona potem będzie miała mniejszą tendencję do odpuszczania, bo folia niestety z czasem to naprężenie lekko się zmniejsza i z reguły przed wyjściem na lotnisko warto również wziąć suszarkę do włosów i lekko folię ogrzać, aby ją naprężyć. Tu jeszcze drobna korekta łuku i materiał zostanie przyklejony. Jak widać, gotowe skrzydło prezentuje się doskonale. Właściwie jest już gotowe. Po wykonaniu górnego pokrycia wykonywanego analogicznie zwracam uwagę jeszcze na te wyokrąglenia, łuki na samym końcu skrzydła. To zawsze wymaga dopracowania, aby prawidłowo folia się naciągnęła, ułożyła, a na sam koniec możemy potraktować skrzydło suszarką. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i zapraszam również na kolejne odcinki dotyczące techniki modelarskiej.